Kurwa, gdzie to jest? Kurwa. Gdzieś to kurwa musi być. Tu nie wiem, tu nie. Tu? Nie. A tu? Tu jest.
Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak skonfigurować Marlina dla płyty S K R jeden trzy. Ten poradnik obejmował będzie konfigurację kroków, termistora, endstopów, wymiarów stołu, yy, w ogóle obszaru roboczego dla drukarki, wyświetlacza oraz stepsticków. Pierwszym krokiem, jaki będziemy musieli zrobić, to yy, pobrać Marlina oraz pobrać z Visual Studio Code, tak jak pokazałem Wam to w innym moim filmie pokazanym na ekranie. I kiedy mamy to pobrane, otwieramy sobie Visual Studio i otwieramy sobie Marlina, Open Folder. Ja to mam na pulpicie. Wybieramy główny folder Marlina i otwiera nam się cały panel. To można zamknąć. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść w Platform I O ini i musimy zmienić Mega Atmega dwieście pięć, dwa pięć sześć zero na, yy, na co? L P C jeden jeden siedem sześć osiem. Taki procesor jest na, yy, na S K R jeden trzy i musimy to później znaleźć na tej liście. I jest tutaj. I na koniec właśnie tego, yy, tej całej linii musimy dodać nową ścieżkę. Upload port yy, równa się H. U mnie to jest H, yy, ponieważ to jest odnośnik do, yy, do, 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 do karty S D, która jest właśnie w płycie podłączonej do komputera. U Was może się to nie pokazywać. Yy, generalnie chodzi o odnośnik do czytnika kart albo coś w tym stylu, na którym będziemy mieli naszą kartę do drukarki. Jak to już mamy gotowe, to musimy sobie wejść w configuration kropka h. I pierwsze, co musimy zrobić, to zmienić sobie parę portów. Z uwagi na to, też tak jak w poprzednim filmie wspomniałem, musi być to ustawione, bo inaczej nam się w ogóle nie skompiluje. Serial port pierwszy musimy ustawić na minus jeden, serial port drugi musi być zero oraz musimy sobie zmienić na z board ramps na board Big Tree S K R, podłoga V jeden, podłoga trzy. Możemy sobie to skompilować teraz i zobaczyć, czy nie będzie żadnych błędów.
Approximately ten hours later.
Ok, jak nam się skompiluje i pokaże, że nie ma błędów, to pierwsze, co yy, obejmie ten poradnik, to konfiguracja termistora, jaki chcemy użyć w naszej drukarce, jaki mamy użyty. I w tej sekcji Thermal Settings musimy wybrać termistor, który aktualnie jest w drukarce. Przeważnie jest to numer piąty albo numer jedenasty. Ja akurat używam numeru piątego, także ustawiamy temp sensor zero, czyli jeżeli mam jedną dyszę, to temp zero, oraz temp sensor bed na piątkę, tak jak pokazane. Yy, dobra, i termistory mamy ustawione. Następnym krokiem będzie ustawienie endstopów, co jest troszkę niżej. Yy, Endstop settings to jest domyślnie ustawione, aczkolwiek ważne jest tutaj mm, ta sekcja. W momencie, kiedy endstopy nie reagują tak, jak powinny, czyli są załączone, kiedy faktycznie nie są załączone, to musimy zmienić ich logikę. Powiedzmy, zmienimy sobie logikę na endstopie X i w tym momencie będzie odwrotna logika po wpisaniu false tutaj, bo ja tego nie będę robił, ponieważ u mnie true jest prawidłowe. Teraz sobie przejdziemy do konfiguracji stepsticków, yy, która jest praktycznie zaraz obok. I ja w swoim S K R mam stepsticki T M C dwa dwa zero osiem. Standalone oznacza to, że one są wkładane w, w płytę jako dodatkowy moduł jakby. Yy, przez co no, płyta troszkę inaczej je traktuje. Yy, kiedy mamy na przykład S K R mini E trzy, tam z wbudowanymi stepstickami, to już standalone nie ma, jest tylko T M C dwa dwa zero dziewięć, tak jak tam w S K R E trzy mini. Oczywiście tutaj można wpisać e, na przykład A cztery dziewięć osiem osiem, D R V osiem osiem dwa pięć, ale to zależy od waszej konfiguracji. Następną rzeczą, jaką będziemy chcieli sobie ustawić, to są e, ilość kroków e, na oś, czyli to jest też de-, delikatnie niżej. To jest w tym miejscu. Pierwsze, tak jak pokazane wyżej, jest X, później jest Y, później jest Z. No i E, czyli e, ekstruder X, Y i Z. To sobie ustawiamy wstępnie w konfiguracji, lecz możemy to sobie później zmienić jeszcze komendą albo w menu w samej drukarce z panelu.
Niżej mamy konfigurację feed rate'ów, czyli maksymalnej prędkości osi, jaka może pracować. To również można zmienić komendą. Przyspieszenie domyślne też można zmienić komendą, także tutaj nie jest to aż takie istotne, żeby to ustawić. Przyspieszenie do druku, do retrakcji i do przemieszczania pomiędzy druko-, drukowaniu. Ok, jak to mamy ustawione wedle naszej drukarki, to przejdziemy sobie do ustawiania wymiarów stołu, co już jest troszkę niżej. Tutaj między innymi jest y, ustawienie y, autopoziomowania. Tu sobie wybieramy, y, jaką mamy sondę, jaki czujnik. Ja akurat mam Fixed Mounted Probe, to jest mój czujnik ten anetowy. Poniżej mamy offsety tego czujnika. Y, Min Probe Edge oznacza odległość, minimalną odległość od stołu, od krawędzi stołu, jaką będzie czujnik badał. Prędkości badania stołu, jak szybko oś Z się opuszcza podczas badania. X Y Probe Speed to oznacza oczywiście prędkość, w jakiej się przemieszcza oś X i Y pomiędzy pomiarami.
Eventually.
Ok, zjeżdżamy sobie troszkę niżej. O, i tu mamy ustawienie e, wielkości naszego stołu. Jest to u mnie Anet A osiem, która ma stół dwieście dwadzieścia na dwieście dwadzieścia oraz trochę niżej mamy e, maksymalną pozycję osi Z, czyli wysokość, wysokość, na jaką możemy drukować. To też jest dwieście dwadzieścia na Anecie. X min pos oraz Y min pos to oznacza y, odległość między jakby pustym polem, między stołem a endstopem. Y, czyli dla drukarki to nie jest y, wartość, na której może drukować, dlatego ta wartość jest tutaj minus, przy X to jest minus czterdzieści cztery w moim przypadku, czyli żeby oś X dojechała do punktu zero, no musi jeszcze czterdzieści cztery milimetry przejechać. No i analogicznie na osi Y. Oś Z tego nie ma, no bo to jest na czujniku, który ma swój osobny offset. Teraz sobie przejdziemy do już finalnej konfiguracji w tym poradniku. To jest wybór wyświetlacza, jaki mamy aktualnie na, na drukarce. Tu jeszcze warto sobie ustawić, tylko muszę to znaleźć. O, tutaj jest E P R O M Settings. To jest dość istotne, bo to domyślnie jest wyłączone. Warto sobie to włączyć, czyli aby włączyć, domyślnie jest tak. I aby to włączyć, należy usunąć te dwa slashe, to dzięki temu jest włączone.
Yy, To pozwala nam na zapisanie ustawień do pamięci drukarki, czyli jak na przykład zmienimy sobie kroki w międzyczasie, to nie musimy tego robić za każdym razem, tylko zapisujemy sobie to w pamięci yy, drukarki. I niżej yy, ja sobie jeszcze lubię przestawiać yy, Reverse Encoder Direction, czyli tutaj. No ja już się po prostu przyzwyczaiłem do yy, odwrotnego działania encodera, dlatego sobie to włączam. Kurwa! Tu jeszcze możemy sobie ustawić e, Individual Axis Homing Menu, to dzięki temu będziemy mogli sobie bazować osobno osie na X, Y i Z. I dalej przechodzimy już do zmiany wyświetlacza. Ja mam e, reprapowy wyświetlacz jeden dwa osiem sześć cztery bodajże, nie pamiętam. E, On nazywa się tutaj w konfiguracji RepRap Discount Full Graphics Smart Controller. To jest taki zwykły graficzny z niebieskim podświetleniem, taki typowy L C D. I ponownie, aby go uruchomić, należy usunąć dwa slashe przed tym. I możemy teraz, jak już wpisaliśmy nasze dane, sprawdzić, czy to się kompiluje. Co powinno się stać. No ja nic nie zmieniłem, także kompilacja była bardzo szybka. I mamy gotowe tak naprawdę. Jeżeli wszystko ustawiliśmy wedle naszych preferencji, czy tam ustawień drukarki, to wszystko powinno działać tak, jak należy. Pozostałe ustawienia praktycznie moim zdaniem nie są jakoś super potrzebne. To, co jest tutaj opisane, to jest to wszystko, co będzie potrzebne do uruchomienia drukarki. I myślę, że <laughs> sukcesów w drukach od samego początku. Myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.